Ostatnio miałem takie pytania dotyczące martwego ciągu, a inaczej określając kontuzji grzbietu. Od czego powstaje kontuzja grzbietu przy martwym ciągu? Przede wszystkim od jednego dużego, jakby powiedzieć, błędu. Jak ktoś robi za dużo powtórzeń i w każdym tym ćwiczeniu robi przeprosty grzbietu. Na czym to polega? Chodzi o to, żeby ciągniemy i wy, tylko dotąd, a ktoś robi trzydzieści powtórzeń i robi przeprosty. I przeprosty. I ten grzbiet jest wtedy narażony właśnie na urazy kontuzyjne. W trakcie tego przeprostu są naciski bardzo niewskazane. I jeszcze jest drugi problem z tym kręgosłupem, że uchwyt. Wiadomo, wyczynowcy trenują przechwytem. A w trakcie przechwytu robimy w ten sposób, że się przekręcamy, bo ta ręka automatycznie idzie w tą stronę. Więc trzeba bardzo pilnować ją tu trzymać i to już tak chce robić. A najzdrowszym ćwiczeniem, jakie jest, robimy martwy ciąg nachwytem. Zademonstruję teraz, na czym to polega. Nachwytem i tylko pod kolano i nad kolano. Ruch po prostu krótki, mięśnie są cały czas napięte i nie powoduje tego przeprostu i leczy nam nawet chory kręgosłup. Tylko że musimy dobrać odpowiedni ciężar, nie wchodzić na ciężary takie, gdzie nam grzbiet po prostu nie wytrzymuje i się wygina. Musi być ta krzywizna zatrzymana w stu procentach. Jeżeli zrobimy źle, to jest niewskazane. Teraz pokażemy trochę z przodu, jak to właśnie trzeba trzymać nachwytem. Stoimy oczywiście na szerokości bioder, nie szerzej, bo wtedy będzie za szeroki uchwyt. Na szerokości bioder, uchwyt na szerokości barku. I trzymamy nachwytem. Kto ma słaby uchwyt, może nawet wziąć paski lub na zamek. Ale chodzi o to, żeby trzymać w ten sposób, wtedy będzie właśnie, nie będzie go przekręcało. Chwytamy w ten sposób sobie sztangę i teraz podnosimy tylko od kolana nad kolano. I ten ruch jest dziesięć pod kolano, dziesięć nad kolano. Grzbiet prościutki i tych powtórzeń robimy od dziesięciu do dwudziestu. Oczywiście ciężarem takim, który jesteśmy w stanie skontrolować. Tak to wygląda z przodu, a tak będzie wyglądać właśnie z boku. Żeby za... zobaczyć, że grzbiet, o, musi być to siodełeczko. Tu i tu. Pod kolano, nad kolano i gryf musi chodzić po nocy. Nie wolno go dźwigać tu z przodu. Kontuzja. Pod kolano, nad kolano i cały czas po nocy. Od dziesięciu do dwudziestu powtórzeń, cztery seryjki więcej nie robić. I to wyleczymy grzbiet, na pewno kontuzji nie będzie.
To ćwiczenie, które pokazywałem, ten ruch spod kolana nad kolano jest jeszcze najlepszym ćwiczeniem na siłę. Oczywiście kto chce zrobić duże wyniki, ma cały zdrowy kręgosłup, robi poprawnie technicznie, wtedy co robimy? Tylko pięć powtórzeń. I możemy założyć paski albo zamki, ciężary są ogromne. Można w ten sposób robić dwieście albo dwieście pięćdziesiąt kilogramów, pięć powtórzeń. cztery, sześć serii. I wtedy naprawdę jest zdrowe i silne. Po prostu o to chodzi, że zależy, co kto chce zrobić. Jeżeli leczymy małymi ciężarami, prawidłowe ruchy oczywiście w tym i w tym, ale dziesięć dwadzieścia. A tu jeżeli chcemy zrobić siłę, to robimy pięć powtórzeń, cztery sześć seryjek i używamy albo pasków, albo zamków, trzymamy nachwytem. Nie radziłbym przechwytów, oczywiście trójbołowcy sobie tak robią, ale to jest po prostu bardziej kontuzjogenne, a nam chodzi o to, żeby być silnym i zdrowym. I jeszcze teraz po każdym takim treningu na grzbiet, żeby było wszystko całe zdrowe, musimy zrobić jakieś ćwiczenie rozciągające. Najlepsze jest, stoimy sobie dłonie, dłonie, znaczy stopy razem i pochylamy się, a kolana mamy wyprostowane. I próbujemy sięgnąć do podłogi. O, sięgamy do podłogi, ten ruch zatrzymujemy pięćdziesiąt sekund. I takie ćwiczenie robimy sobie po każdym ciągu. I oczywiście dochodzimy najpierw do takiego, potem sięgamy sobie normalnie całymi dłońmi do podłogi, potem się chwytamy za nogi i dociągamy głowę do kolan. Jak dotkniemy głową do kolan, nogi proste, grzbiet rozciągnięty, nigdy nie powinno być kontuzji, oczywiście jak będziemy prawidłowo technicznie robić każdy martwy ciąg.